Na świecie od ataków terrorystycznych giną setki ludzi. Dziś to jest realne zagrożenie w Europie. Jesteśmy w jakimś miejscu publicznym, galeria, koncert. Jak się zachować w takiej sytuacji?
Przede wszystkim musimy zrozumieć jedną rzecz, że my jako społeczeństwo nie jesteśmy w ogóle ani wyszkoleni, ani przygotowani do tego typu wyzwań. I powiem tak, tej edukacji, podstawowej edukacji brakuje już w szkołach.
A czy my możemy właśnie się wyedukować w tym kierunku?
Tak. Powiem tak, Amerykanie kiedy wchodzi do nowego obiektu, to obligatoryjnie patrzy, gdzie jest droga ewakuacji i gdzie są urządzenia uruchamiające alarm bądź system P P O S H. Jeżeli wchodzimy, to pamiętajmy o jednej rzeczy, że w własnym interesie powinniśmy umieć się skanalizować, czyli znaleźć miejsce jak najszybsze, żeby wyjść z obszaru, że powiem, zagrożonego. To jest jeden, jeden etap. Teraz mówimy dalej. Jeżeli mówimy o tego typu historiach kryzysowych, to pierwszy etap to jest napad. Kiedy coś zaczyna się dziać i ten pierwszy etap może skończyć się tylko na napadzie. I teraz tak, jeżeli padają strzały, to powiem o jednej rzeczy. Jeżeli słyszy strzał, to znaczy, że pocisk już opuścił lufę, bo prędkość pocisku to jest od trzystu z groszami do powyżej tysiąca, czyli ta granica dźwięku jest przekroczona. To wszystko, co jest wokół mnie, ma mi pomóc, czyli zaułki, ściany, filary, cokolwiek. Bo wyobraźmy sobie, że pada strzał, nie wiem, z pistoletu i stoi przede mną metalowy kosz. To ten metalowy kosz, chociaż częściowo, jest w stanie tę energię zblokować bądź wyłapać. Jeżeli nie ma jakiejkolwiek możliwości ukrycia się, to kładę się płasko na ziemi. Nogami w stronę zagrożenia. Dlaczego nogami? Dlatego, że łatwiej wyciągać jest pociski czy odłamki z pośladków i ze stóp niż z głowy. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz. W pomieszczeniach otwieram usta, żeby wyrównać ciśnienie. Teraz kolejny temat jest taki. Jeżeli cokolwiek się dzieje i strzały ustały, to dobrze było, gdybyśmy zlokalizowali, którego to było miejsce. Bo jest taka zwana zasada przy samotnym strzelcu, tak zwana zasada trzech sekund. Jeżeli napastnik trzyma broń i obserwuje przedpole i nic się nie rusza, to nie będzie strzelać. Ale jeżeli ty w tym momencie się poderwiesz i zaczniesz uciekać, to zacznie do ciebie strzelać. To jest na zasadzie instynktu. Pamiętaj o jednej rzeczy, że z punktu A do punktu B ta ucieczka nie może być dłuższa niż trzy sekundy. Dlaczego? Bo tyle czasu wymaga
Wymierzenie, oddanie strzału?
Wymierzenie i oddanie się do strzału. Dzisiaj nikt nie używa takich śmiesznych przyrządów jak muszka szczerbinka, tylko strzela tak naprawdę z kolimatora, czyli to są te trzy sekundy. Popatrzmy na zamachy, które były w Paryżu. Kto przeżył? Ten, kto udawał martwego, ten, kto wysmarował się krwią, bądź ten, kto się nie ruszał albo był ranny. Wszyscy, którzy biegali, często zostali trafieni. Teraz
Jeśli mam telefon komórkowy, mam z niego skorzystać, dzwonić, pomoc?
tak, ale żeby nie było widać. Bo jeżeli wyciągniesz telefon komórkowy, to jest tak samo, jeżeli przykładowo ktoś do mnie celuje z broni i w tym momencie wkładam rękę do kieszeni, to napastnik będzie do ciebie strzelał. Dlaczego? Dlatego, że nie wie, co masz w środku. Jeżeli mam możliwość zadzwonienia z ukrycia, to tak. Ale generalnie jeżeli przykładowo leżę na ziemi i do mnie ktoś celuje z broni, to twoje ręce muszą być widoczne. Nie możesz tych rąk zaciskać w pięści. Nie możesz pas- patrzeć napastnikowi w twarz. Generalnie jeżeli celuje ktoś do mnie z broni, nie wolno patrzeć w twarz. Trzeba patrzeć na wysokość klatki piersiowej. Nie może być agresywny.
Jeśli jestem z dzieckiem, z żoną, z dzieckiem jestem na tych zakupach, co wtedy?
Tak. Tak.
Jak ich, jak ich zabezpieczyć?
Przede wszystkim musisz zrozumieć jedną rzecz, że krzyk, histeria będzie powodować agresję z drugiej strony. Przede wszystkim znaleźć miejsce, gdzie możliwość rażenia jest najmniejsza. Położyć się za, za słupem, za filarem, za załamaniem, za ławką, gdziekolwiek. Przykryć dzieciaka, bo on będzie najbardziej histeryzował.
Własnym ciałem przykryć?
A masz coś cenniejszego niż rodzina?
Nie.
Tak. Jeżeli jest możliwość przewrócenia stołu, czegokolwiek, co da ci osłonę, to tak. Pamiętaj jeszcze o jednej rzeczy, że w tym pierwszym etapie, gdzie dynamika jest przeogromna, emocje są przeogromne, nie ma możliwości, żebyś próbował tonować agresję. Owszem, jeżeli ktoś ustawi cię pod lufą, to pamiętaj o jednej rzeczy. Jeżeli będzie czas na, na, na wyhamowanie agresji, to zaczynasz od tego, że delikatnie pokazujesz wewnętrzną część dłoni, że jesteś nieuzbrojony, bo to uspokaja. Kolejna rzecz to jest personifikacja. Na zasadzie mam na imię Robert, ja nic do ciebie nie mam, bo ty już nie jesteś kimś tam, ty jesteś Robertem. Później następuje etap drugi, bo mówimy, że napad może być, że tak powiem, jednostką samodzielną, że nic się później nie wydarzy. Ale często jest tak, że samoistnie bardzo często albo wskutek okoliczności z tego napadu rodzi się sytuacja zakładnicza.
No właśnie, jeśli jestem zakładnikiem, czy próbować uciekać, jeśli mam taką możliwość?
Gdyby to było szkolenie dla żołnierzy, to powiedziałbym tak. Dla normalnego cywila nie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, skutki twojej ucieczki mogą ponieść inni. Druga sprawa, nie wiadomo czy inaczej. Im dłuższy jest czas pobytu zakładnika, tym większy jest, większa jest szansa, że wyjdziemy bez szwanku. Bo pamiętaj o jednej rzeczy, musimy zrozumieć jedną istotną rzecz. Najdłuższy okres bycia zakładnikiem jaki był, wiesz?
Trzy miesiące ambasada w Limie. Trzy miesiące ludzie byli zakładnikami. Wiadomo, że ich psycha, psychika nigdy już nie będzie taka sama. I teraz tak, w tym etapie zakładniczym, po pierwsze tak, jeżeli w tej całej grupie ty masz na sobie plakietkę, że jesteś kierownikiem, to musisz się jej pozbyć. Dlatego, że w tej hierarchii to ty będziesz miał najcięższą sytuację. Nie wolno dyskutować, nie wolno stawać okoniem, nie wolno jednocześnie być osobą, która stara się, że tak powiem, przymilić, bo takich ludzi się nie szanuje. Kolejna rzecz. Po iluś godzinach zaczyna tworzyć się tak zwany syndrom sztokholmski. Mówiąc krótko, to się mniej więcej trafi od dziesięciu do piętnastu procent populacji w danej grupie. Mówiąc krótko, ludzie zaczynają lgnąć do terrorystów, zaczynają ochraniać ich własnych ciał, zaczynają się jak gdyby zaprzyjaźniać. Są związki małżeńskie, gdzie kobieta była zakładniczką i odwiedza terrorystę, wychodzi za niego za mąż. To są tak silne związki. To są często związki na całe życie. I często jest tak, że zakładnicy własnym ciałem ochraniają terrorystów. Kolejna rzecz. Jeżeli ktoś, może inaczej, z tamtej strony na pewno od razu zawiąże się zespół antykryzysowy, będą negocjatorzy i tak dalej. Negocjator nie jest po to, żeby się dogadywać. Negocjator jest po to, żeby grać, grać na zmęczeniu, grać na emocjach. Jeżeli my zażądamy, że chcemy mieć czterdzieści, czterdzieści zgrzewek wody, to dadzą nam trzydzieści, po to, żeby kontynuować grę. Jeżeli w tym momencie negocjatorowi uda się, że ktoś wyjdzie stąd na zasadzie dobrej woli ze strony zakładnika, to dobrze jest, żeby przekazał jak najwięcej informacji. I to jest zadanie dla każdego z nas. Jak są uzbrojeni, jak funkcjonują, jak wyglądają, gdzie mają posterunki, jakie mają uzbrojenie i tak dalej. I im więcej informacji wyjdzie na zewnątrz, tym większa szansa jest, że jeżeli dojdzie do operacji odbicia, to te informacje pomogą.
No dobrze. Arku, jeśli mamy już ten moment operacji odbicia, jak mam się zachowywać? Czy mam krzyczeć, żeby na mnie zwrócono uwagę, tu jestem, nie wiem, zabierzcie mnie, czy mam czekać?
Wyobraź sobie, tak, od razu odpowiem. Wyobraź sobie, że facet tutaj wejdzie, który wejdzie albo przez okno, albo przez drzwi razem z drzwiami, albo wejdzie przez otwory wybite w ściankach działowych. Tak naprawdę ma maksymalnie sekundę na reakcję, kto jest kto. Jeżeli ty w tym momencie uniesiesz rękę, to on nie wie, kto, kim ty jesteś. Na wypadek odbijania przez siły specjalne musimy wiedzieć jedną rzecz, że będą uży, użyte granaty błyskowo-hukowe. Że być może będzie użyta chemia, inne środki. Nie wolno wam wstawać. Nie wolno krzyczeć. Bo tak naprawdę y, antyterroryści, którzy wejdą, też nie wiedzą, kto jest kto. Oni tak naprawdę wszystkich skują. Bo trzeba będzie wszystkich skuć, sprawdzić, kto jest kto, kto jest terrorystą, tym bardziej terroryści będą się przebierać. I na tym etapie odbijania straty, ryzyko, że straty będą duże, zawsze występuje. Więc jesteś całkowicie bierny.
O twoim życiu decydują ludzie, którzy uratują ci to życie. I nie możesz zrobić nic, żeby się, mówiąc krótko, narazić na jakiekolwiek ryzyko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.